Cześć! Sztuczna inteligencja pojawia się w wielu aspektach naszego życia. Baselinker przygotował dla nas kilka nowości związanych właśnie ze sztuczną inteligencją. Pokażę Wam dzisiaj kilka z nich. Pierwszą nowością jest wycinanie tła ze zdjęcia. Teraz zobaczymy, jak sztuczna inteligencja w Baselinkerze poradzi sobie z wycięciem tła, na przykład na takim zdjęciu. Klikam nożyczki i czekamy na efekt. Myślę, że poradziła sobie całkiem nieźle. Klikamy akceptuj i zdjęcie jest już wycięte. Zamiast korzystać z zewnętrznego oprogramowania, wszystko możemy teraz zrobić w Baselinkerze. Kolejną nowością jest tworzenie opisów oraz tytułów produktów. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Tutaj mamy tytuł produktu. Mamy kilka opcji, które pozwolą nam ustawić ten tytuł. Możemy wybrać styl profesjonalny, reklamowy lub luźny. Możemy też ustawić maksymalną długość pola nazwa. Dla Allegro będzie to pięćdziesiąt znaków. Klikamy generuj i nasz tytuł jest już przerobiony przez sztuczną inteligencję. Teraz brakuje nam opisu. Również tutaj mamy kilka ustawień. Możemy również wybrać styl, minimalną ilość paragrafów, dopuszczalne pogrubienia i listy punktowe, formatowanie na opis Allegro. Zapisujemy, klikamy generuj. Trzeba chwilkę odczekać. Opis jest już gotowy. Przełączam się teraz edytor tekstowy, wklejam sobie ten opis. Przechodzę z powrotem do edytora wizualnego i proszę, pięknie mam już poukładany opis całego produktu. Teraz pokażę Wam, jak na podstawie opisu produktu możemy wygenerować jego parametry. Przechodzimy do ustawień sztucznej inteligencji, sposób działania i liczba parametrów ustawimy sobie maksymalnie piętnaście. Klikamy generuj i na podstawie opisu produktu sztuczna inteligencja utworzyła nam jego parametry. Klikamy zapisz. Przechodzimy sobie teraz do wystawiania. Allegro wystawianie.
Pierwszy produkt z góry. Tutaj możemy od razu wyszukać ofertę w Allegro i powiązać. Ok, nasz produkt został powiązany, ale gdybyśmy nie mogli dopasować kategorii, wówczas przychodzi z pomocą nam sztuczna inteligencja i możemy tutaj dobrać kategorię dla oferty, wypełnić parametry dla oferty, wygenerować nazwę oraz wygenerować opis. Również tutaj możemy ustawić, jak ma działać sztuczna inteligencja. Ciekawą opcją jest uzupełnianie parametrów. Na przykład możemy zaznaczyć uzupełniaj również parametry nieobowiązkowe. I tutaj również możemy wygenerować nowy opis. W tej chwili mamy nowy opis. Tak wygląda. Oczywiście trzeba go sobie już jeszcze troszkę poukładać, ale na pewno jest inny niż ten poprzedni. Fajnym dodatkiem do opisów produktów jest również możliwość automatycznego tłumaczenia całej oferty. Przykładowo przełączamy sobie język na angielski i możemy wygenerować tytuł w języku angielskim. Następnie wygenerujemy cały opis naszego produktu w języku angielskim. I możemy tak tworzyć opisy dla każdego języka, który dodamy sobie w ustawieniach katalogu produktów. Mamy opis gotowy. Proszę, wszystko po angielsku. Zapisujemy produkt i jest już dostępny w kilku językach. Kolejną nowością będzie generowanie pól specjalnych przy wystawianiu ofert na Amazonie. Już pokazuję Wam, jak to wygląda. Wystawianie. Wybieramy dowolny produkt. Utwórz nowy produkt w Amazonie. I tu mamy rozwijaną listę. Na pierwszym miejscu są funkcje związane ze sztuczną inteligencją. Wypełnij parametry w ofertach, wygeneruj nazwy w ofertach, wygeneruj opisy w ofertach i wygeneruj bullet pointy w ofertach. Klikamy.
Wybieramy styl, wykonaj. Wybieramy dane, tu mamy opis, a poniżej możecie zobaczyć bullet pointy. Zamiast robić to ręcznie, teraz można wszystko to zrobić jednym kliknięciem. Jestem przekonany, że dzięki tym wszystkim dodatkom związanym ze sztuczną inteligencją nasza praca będzie znacznie szybsza i wydajniejsza. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.